Witam w dzisiejszym odcinku. Kolejny odcinek, już drugi na kanale z po nowym dodatku. Prezentuję talie, które jak dla mnie się sprawdzają. E, prezentuję Wam Mecha Tempo Rogala. Jest to talia, która się Wam spodoba, a dla graczy, które mają mniej zasobną kolekcję jest to bardzo fajne, gdyż tak naprawdę większość tych kart to są karty typu common, czyli podstawowe, no nie podstawowe, tylko zwykłe, o, karty zwykłe. E, jest kilka epików, są dwie legendy, natomiast są to legendy, no, której jak ktoś gra już trochę, to może je mieć, ale one nie są koniecznie do grania tym deckiem. Może przejdźmy do samej prezentacji decku, bo tutaj jest trochę do omówienia. E, może to akurat standard, początek, cios w plecy, no to podstawowa karta Rogala. Za zero many zabijamy coś, co ma dwa życia, zabijamy coś większego przy pomocy innych kart. Chodzi o to, że kosztuje zero many, więc możemy to zagrać tak naprawdę w każdej turze, wystawiając wszystko, co możemy. E, po prostu karta, która ma zadać dwa punkty obrażeń, albo zabić, albo coś zranić, żeby było łatwiej to dobić. Na tym to polega. A najważniejsze to jest to, że kosztuje zero many. E, zabójcza trucizna daje plus dwa do naszej broni, no czyli po prostu bronią zagrywamy, zabijamy jakieś dwa stwory, które mają trzy życia. Tak to wygląda. E, Nawałnica ostrzy rozwala naszą broń i zadaje tyle obrażeń, ile nasza broń miała ataku. Znaczy powiedzmy, że mamy broń z dwa razy zabójczą trucizną, atakujemy za pięć. Tak to wygląda. No głównie służy nam do czyszczenia stołu w krytycznej sytuacji, albo powiedzmy, jak mamy przewagę na stole, to przeciwnik nam wystawia stwory, my wtedy sobie nawałnicą ostrzym czyścimy stół, a nasze stwory dalej napierają w ryło. Może też służyć jako dobicie przeciwnika w jednej turze konkretnej, czyli po prostu zagramy sobie zabójczą truciznę, atakujemy i od razu rozwalamy tą broń i tą obrażenia aplikujemy mu dwa razy z tej broni w tej jednej konkretnej turze. Wypatroszenie też karta wcześniej grana w Rogalu. Cztery obrażenia zazwyczaj chcemy zadać, albo po prostu dobijamy ten przeciwnika przez jakieś taunty, albo dobijamy po prostu mu stwora, zabijamy za dwa lub cztery obrażeń konkretnie, w zależności jakiej sytuacji potrzebujemy. I przejdźmy do kart z nowego dodatku, czyli Gobliński Fryzuromat. Yy, bardzo fajny mech, jeden z no, lepszych mechów na, w tym decku dla Rogala, z tego względu, że okrzyk bojowy daje naszej broni plus jeden do ataku.
Czyli powiedzmy zagrywamy sobie w duży, drugiej turze broń, dochodzi nam ten gobliński fryzuromat i za, tak naprawdę mamy za dwa many stwora trzy na dwa, który jest ok jak za dwa many już sam sobie. Dodatkowo dzięki temu, że mieliśmy tą czystą naszą umiejętność, czyli jeden na dwa broń, e, mamy broń dwa na dwa, która już może zadać cztery obrażeń albo zabić jakieś dwa stwory z dwoma punktami e, zdrowia. Bardzo fajnie to współgra. E, mikromaszyna, kolejna świetna maszyna, mi to polega to na tym w głównej mierze, że wystawiamy ją i chronimy ją naszymi czarami, tak żeby przeciwnik jak najdłużej nie mógł jej zabić, bo ona co turę rośnie, więc w pierwszej turze jak ją wystawimy jest dwa na dwa, przeciwnik skończy turę jest trzy na trzy, później jest znowu cztery na dwa i tak w kółko do momentu, w której nie zabijemy przeciwnika, albo po prostu jej nie usunie. Więc naprawdę ta karta ma duży impact na stół w momencie, jeżeli przeciwnik nie usunie przez pierwsze dwie trzy tury, bo wtedy pojawią się kolejne jednostki, które są jakby no, generatorami obrażeń w przeciwnika ryło, no, którym przeciwnik musi się zajmować. Naganiacz mechów, jak dla mnie tutaj kluczowa karta w tym decku. Chcemy ją mieć zawsze na początku, ponieważ obniża koszt naszych mechów o jeden. Czyli zagrywamy powiedzmy sobie monetę w drugiej turze naganiacza mechów i w następnej turze nasz golem zbożowy jest za dwa many, a nie za trzy. To mega nam napędza tempo wystawiania tych stworów. Więc on jest jak najbardziej kluczową kartą. Ją szukamy na początek. Golem zbożowy, wcześniej bardzo fajna karta za trzy. No wcześniej był jedną z najlepszych kart za trzy many. Nadal jest bardzo wysoko w klasyfikacji. Zatrzymany dostajemy tak naprawdę statystyki cztery na cztery. Dodatkowo jest mechem, czyli ma jakieś tam synergię z innymi mechami. Łowca grubego zwierza w jednej sztuce, gdyż obecnie gra dużo handlocków, dużo control warriorów i dużo dużych stworów. Jeżeli jest mniej dużych stworów, można sobie go czymś innym zastąpić. Decyzja zostaje do Was. Ja prezentuję Wam szkielet decku, a jak go zmodyfikujecie, to już jest Wasz gust. Pajęczy czok, bardzo dobry, po prostu mech zatrzymany trzy na cztery. Statystyki są mega, więc go gramy, po prostu taki stwór bardzo dobry jest. Tutaj nic za bardzo więcej nie mogę powiedzieć, tylko to, że jest dobrym stworem po prostu, no bo nie ma żadnego tekstu. Technik z Majsterkowa, kolejna fajna karta, która nie jest mechem, natomiast po zagraniu go, jeżeli mamy mecha, on otrzymuje plus jeden, plus jeden, więc zatrzymany jest cztery na cztery, bardzo dobrze, a w większości przypadków tego mecha mamy na pewno na stole albo na ręce. I jeszcze otrzymujemy część zamienną, która fajnie się często sprawdza. Czasem możemy coś cofnąć na rękę, dzięki czemu na przykład możemy sobie dwa razy Big Game Huntera zagrać w jednej turze. Wiele razy mi to ratowało gry. Naprawdę idzie coś tym ugrać. I kolejna bardzo ważna karta, Żelazny Sensei. Mech dwa na dwa i pod koniec tury daje przyjaznemu mechowi plus dwa plus dwa. Czyli tak naprawdę, jeżeli my wystawimy sobie naganiacza mechów, a potem wystawimy żelaznego Senseja, to z naszego naganiacza mechów robi się od razu Yeti, a jak on nie zginie, to po prostu i my możemy go bronić, bo przeciwnik nie ma jak go zabić z ręki, to jest to mega dobre rozwiązanie i przeciwnik nie ma co z tym zrobić.
Yy, mechaniczny Yeti to jest Yeti, tak samo bardzo dobry swój jak Yeti. Dodatkowo jest mechem, czyli może dostać buffa od naszego żelaznego senseja, plus do tego po śmierci daje nam i przeciwnikowi część zamienną. No, przeciwnik daje to, to coś tam może mieć z tego, ale rzadko kiedy te części zamienne wpływają jakoś tam mega na grę. Dwa załogowe szatowniki. Gram ich dwa, z tego względu, że są bardzo fajne, bo nasz naganiacz mechu obniża ich koszt, są często za trzy, a po śmierci przyzywają losowego stronnika. Rzadko kiedy ten stronnik jest jakiś słaby albo jest na naszą niekorzyść. Po prostu bardzo dobry stwór za cztery many jak dla mnie. Skrytobójstwo jest to karta, która ma działać tak, że po prostu my, mając stwory na stole, eliminujemy każdego kolejnego stwora, który się pojawia u przeciwnika, bijąc twarz przeciwnika. To się właśnie nazywa tempo, że my przejęliśmy tą przewagę, tą przewagę utrzymujemy po prostu stworami albo zaklęciami z ręki. To skrytobójstwo tak naprawdę zabija każdego stronnika, który się pojawi, bo Big Game Hunter jednak ma ten ogranicznik, że dużego koksa zabija, a skrytobójstwo zabija każdego stwora. Ochydziarz, karta, która ma zablokować możliwość usunięcia naszego stołu przez masowe remowale, takie jak Flame Strike, takie jak Swipe. Chodzi o to, że zagrywamy go, jak mamy przewagę na stole, żeby on nam tą przewagę wzmocnił, przez to, że przeciwnik nie może tych stworów usunąć czarem. Bardzo fajna karta, była wcześniej grana w dekach i po dodatku została, no bo sama w sumie karta jest mega. Black Knight jest to kolejna tech karta w tym deku, która ma nam nabić tempo. Gramy przeciwko kontrolnej talii, my gramy tempo, mamy tam dwa trzy stwory na stole, przeciwnik nam wystawił taunta. Co robimy? Black Knight, wystawiamy stwora cztery na pięć, czyli tak Yeti i zabijamy mu od razu stwora z prowokacją, nadal napierając mu na ryło. I ostatnia karta, Sprint, czyli za siedem mamy dobieramy cztery karty. Często dochodzi do momentu, że jeżeli z jakiejś tam przyczyny nie zabiliśmy przeciwnika i dochodzimy do momentu, że my wystawiliśmy, mamy tam trzy stwory na stole, ale kończy nam się ręka, to my sobie dobieramy kolejne cztery karty i dyskujemy te kolejne zasoby, aby ewentualnie dobić przeciwnika. Bardzo fajnie to działa, taka jedna karta czasem pozwoli nam wrócić do gry. Jak przeciwnik też się wypstrykał z kart i tak idziemy karta w kartę, karta w kartę, dobieramy sprint, cztery karty, przeciwnik nie ma czym dobrać, więc my go tą, tym sprintem dobijamy i dopinamy zwycięstwo. Zapraszam Was teraz na yy, gry pokazowe. Za chwilę będzie nam przeskoczy ekran. Już jesteśmy w trakcie szukania kolejnej gry.
Kolejny Hunter. Wolałbym jakieś większe urozmaicenie niż kolejny Hunter, ale zobaczymy.
Niech rozpoczną się łowy.
Mamy monetę.
Zachowaj czujność.
Ja bym tak zostawił, z tego względu, że on nie ma monety, więc nawet jak wystawi grabarza, to jestem w stanie się go pozbyć w każdej turze tak naprawdę wypatroszeniem. Para, para, para. I jak nie będzie miał stwora na rozpoczęcie, to będzie mega dla mnie. Mogę wyrzucić mikromaszynę, która już będzie sobie ładnie rosła.
Przyszedłem po zwłoki.
Niestety miał grabarza na start, to jest niestety dość słabe dla mnie. Teraz pytanie. Bo jeżeli... To zależy wszystko, co on ma na ręce, bo jeżeli ma na przykład dwa tanie stwory, to niezależnie co ja wystawię, będzie lipa. Nie mogę wystawić mikromaszyny, bo ona będzie miała dwa atak, bo jak on wystawi jednego stwora, to tu ginie bez straty.
Tyle możliwości.
Witaj, podróżniku.
Tak naprawdę myślę, że najlepszym zagraniem byłby ten, albo to.
Dziękuję.
Wtedy on się skraca, jak wystawi jednego stwora, albo po prostu go zabić. Myślę, że tak zrobimy. Zabijemy go. To jest jego główna karta.
Zajumam to sobie, dobra?
Okej. I w tym momencie zagrywamy tak. Zagrywamy sobie oczywiście dagger.
No to do roboty.
W następnej turze mamy fajne zagranie, bo mamy naganiacza mechów i plus to, bo to będzie kosztowało jeden, czyli łącznie mamy zatrzymane dwa stwory i plus to nam podpakuje broń. Więc jak wystawi coś, co ma dwa życia, to będziemy w stanie to zabić, powiedzmy. No właśnie, hafę. No niestety jest Liok. Nie to chcieliśmy zobaczyć.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
Myślę, że zagramy sobie tak.
No to do roboty. Nieźle przywalić.
Na razie nic nie zrobimy. Bo ja na razie nie chcę tego używać. Bo chcę, żebym miał albo dwa staki tą bronią, czyli dwa, żeby była ta broń odnowiona z tym, albo żeby użyć to z tym. Ale to mu podeszło teraz, bo sobie skróci obydwa te stwory. Niestety, lipa trochę.
No nic, to trzeba zrobić tak.
No to do roboty.
Tak. I wystawić tego. No niestety tym to bronią kolejną może sobie usunąć co chce. Zdecydowanie wybrałbym na jego miejscu tego, żeby ta maszyna nie rosła. W następnej turze mamy Yeti, a w kolejnej mamy Black Knighta, więc może wystawię jakiegoś taunta typu Sludge Belcher, dzięki czemu zyskamy tempo. Bardzo fajną kartą przeciwko Hunterowi jest też ten cios w plecy, bo w momencie jak my zagramy cios w plecy, a on ma jak go usunąć ładnie, to jest gitara. Coś takiego zagrał. I wszystko, myślałem, że pójdzie w ryło, ale no ten Hafer dużo mu daje.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Myślę, że zrobimy tak, żeby dostać tą spare parta. Na razie oczywiście nie atakujemy, bo nie ma sensu.
Jestem gotów! Zamajsterkowo! No to do roboty.
Zrobimy tak. Zrobiłem błąd, bo powinienem tym stworem zaatakować w tego stwora, wtedy bym sobie dwa punkty obrażeń zachował. dziewięć życia, tak. Zostało nam teoretycznie osiem tur życia, jak mu tam nie podejdzie coś.
No to do roboty. No to do roboty.
Ops. Jakąś tam teoretyczną szansę na wygranie mamy, jeśli w tym deku nie gramy żadnych tauntów, więc nie obroniłem się przed jakimiś stworami z szarżą, niestety.
Już ja im pokażę.
No to do roboty.
Możemy sobie spróbować tak, żeby, nie wiem, jak będzie się bał, to żeby... Ile mam obrażeń? siedem, dziesięć. Zróbmy tak. Jeżeli nas nie zabije, to w następnej turze jesteśmy ustawieni pod lethal, żeby go zabić tak naprawdę. Więc jeżeli on nas nie zabije teraz, no, co niestety wątpię, że tak będzie, to my go zabijamy. Ale chyba ma kill commanda na ręce. Pytaniem jest to, czy, co to jest za ten... No ale raczej umieramy, bo to jest wybuchowa pułapka. Wątpię, żeby to coś innego było.
No to do roboty.
Dziękuję.
No tak naprawdę jeden punkt obrażeń decydował o tej grze. Tak naprawdę gdybym nie zaatakował wtedy tego stwora z broni, to bym wygrał tą grę teraz. To był przez ten jeden błąd przegrałem. Ale jak widzicie, deck się sprawdza całkiem ciekawie, nawet z Hunterem, jeżeli się nie popełni błędu i ma się ok rozdanie, to bez problemu da się wygrać. A ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że deck wam się spodoba, bo jest tani, nie jest go ciężko zrobić. A jeżeli film wam się podobał, zachęcam wam do udostępniania go wśród swoich znajomych, do lajkowania, komentowania, oczywiście subskrypcji mojego kanału. No i wpadnijcie również na stream. Wszelkie odnośniki do kanałów, Facebooków są pod, yy, w opisie filmiku. A ja dziękuję wam, cześć, czołem, pa.